Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Kolejny raport ze wschodu, a dokładnie, szanowni Państwo, raport Gbiorczyka, bo Adam Gbiorczyk po drugiej stronie. Witam Cię serdecznie, Adamie.
Witam Cię, Marcinie, witam Państwa.
Przez pewien czas tego raportu Gbiorczyka nie było, bo też ustaliliśmy z Adamem, że raz okres kampanijny, jak pewnie Państwo wiedzą, albo może nie, to Adam jest kandydatem na senatora, także teraz bardzo, bardzo taki okres, jak rozumiem, ciężki, jeśli chodzi o też przygotowania do naszych programów, a trochę to trwa, plus oczywiście fakt tego, że na froncie dzieją się rzeczy, o których ciężko było opowiadać częściej, bo po prostu musielibyśmy opowiadać pewnie o metrach, chociaż może zaraz Adam mnie wyprowadzi tutaj z błędu i jednak okaże się, że jest zupełnie, zupełnie inaczej. Ale najpierw, tak jak chyba standardowo zawsze jest, czyli dwa takie pytania wstępne jeszcze przed mapami, czyli przed tym, na co czekają głównie nasi widzowie. Dwie kwestie chciałbym, żebyś skomentował. Pierwsza to służby specjalne ukraińskie. Ostatnio sporo tych ataków służb specjalnych, trzeba przyznać, robią na tobie wrażenie, jak widzisz kolejne ataki, czy to na okręty, czy to ataki na terytorium Federacji Rosyjskiej, bo takie też są. Trzeba przyznać, że jak już później pojawiają się z tego materiały filmowe, to przynajmniej na mnie robi to spore wrażenie.
No, na mnie robią wrażenie zawsze działania służb specjalnych, czy to ukraińskich w Rosji, czy białoruskich w Polsce. Tutaj nie ma się co oszukiwać, że zarówno w jedną, jak i w drugą stronę będzie się to nasilać, aczkolwiek charakter oczywiście będzie inny, bo jednak służby ukraińskie mają na celu sianie głębokiej dywersji, niszczenie, wysadzanie istotnych obiektów, składów amunicji czy paliwa, jeżeli chodzi o służby białoruskie, a może i rosyjskie, ale bardziej obstawiałbym, że białoruskie w Polsce, no to bardziej będzie to jakby takie pokazywanie, podszczypywanie, że nie do końca jesteście przystosowani tak naprawdę do wojny, czyli na przykład sygnał stop na kolei, czyli przelatywanie helikopterów nad polskim terytorium. Kto wie, może doczekamy się prowokacji jakichś dronów, może znowu gdzieś jakaś rakieta spadnie. To oczywiście ma na celu, jeżeli chodzi o działania białoruskie, to bardziej wywołania niepokoju wśród społeczeństwa, aby społeczeństwo tej konfrontacji nie chciało, widząc to, jak dziurawy mamy system obrony przeciwlotniczej, co oczywiście zostanie jeszcze odpowiednio podsycone propagandą białoruską i rosyjską, to też zostanie bardzo dobrze spożytkowane na wewnętrzny rachunek. Oczywiście Aleksander Łukaszenka będzie to wykorzystywał, mówiąc, że Polacy nie chcą wojny z Białorusią, bo są słabi tak naprawdę, także wszyscy jesteśmy bezpieczni, nie ma się co obawiać, żyjmy dalej, nie przejmujmy się, nie wyjeżdżajmy z Białorusi, bo na pewno też ma z tym problem, jeżeli chodzi o młodych ludzi, którzy stanowią podstawę gospodarki. Jeżeli chodzi o służby ukraińskie, no to są to działania, które mają, no tutaj nie chodzi o to, żeby pokazać Rosjanom, że gdzieś czegoś nie mają, nie umieją, czy co, bo tutaj już jesteśmy w stanie wojny gorącej i tutaj chodzi o to, aby jak najwięcej zniszczyć, uprzykrzyć życie i spowolnić moim zdaniem niechybną kontrofensywę rosyjską, która będzie odpowiedzią na drugą ofensywę ukraińską, która no niestety nie idzie tak, jak miała iść.
No właśnie, bo drugi temat, drugie pytanie, które chciałem Ci zadać, no to pojawiają się te informacje o tym, że Rosja jednak gromadzi siły do działań kontrofensywnych. Wczoraj zresztą to też strona ukraińska podawała, że ma takie informacje, że są takie przygotowania. Jeden z ekspertów powiedział nawet, że mowa tutaj o końcu września, początku października. Twoim zdaniem faktycznie to może być ten okres, kiedy jednak nasilenie tej ofensywy ze strony rosyjskiej zobaczymy i dlaczego wtedy? Bo mi się wydaje, że jednak wrzesień, październik to już jest dosyć późny etap. Mówimy już wtedy o pogodzie, która raczej na działania ofensywne nie będzie sprzyjać.
Wszystko zależy od tego, jaka będzie pogoda oraz musimy też pamiętać o ukształtowaniu terenu, na którym toczą się obecnie działania wojenne. Mówimy tutaj o stepach, czyli o rozległych na kilometry w każdą stronę łąkach, przedzielanych czasem pasmem drzew, czasem małym laskiem, czy czasem większym, gdzieniegdzie jakaś wioska, już niestety najprawdopodobniej zrównana z ziemią, tej osłony praktycznie nie ma wcale. I musimy pamiętać o warunkach atmosferycznych w kontekście roztopów, tak? No, ofensywy nie robi się w trakcie roztopów, bo nie ma to żadnego sensu. Chwilę przed bardzo niebezpiecznie, chwilę po jeszcze się nie da. Także albo będzie to długo przed roztopami, albo będzie to już w czasie, kiedy ziemia zacznie zamarzać i pojazdy będą mogły swobodnie podróżować przez pola, nie będą musiały się bać, że ugrzęzną gdzieś. No ale tu już mówimy raczej o miesiącach zimowych i to też trzeba liczyć, że będzie znowu mroźno na tyle, żeby nie było błota, ale nie aż tak mroźno, żeby żołnierzom ręce przemarzały, mówiąc w cudzysłowie, do broni. A jeżeli chodzi o tę kontrofensywę rosyjską, to kiedy by ona nie była, ja jestem pewien, że ona będzie, ponieważ Ukraińcy bardzo mocno się wykrwawiają, bardzo dużo sprzętu tracą, tracą szybciej sprzęt niż go otrzymują, tracą żołnierzy szybciej i więcej niż są w stanie wyszkolić. Także No to jest właśnie to, o czym też rozmawialiśmy wiele razy. Ofensywę trzeba zrobić tak, tutaj mowa teraz o ukraińskiej, żeby się nie wykrwawić, żeby sobie nie rozkwasić nosa na ścianie, bo potem będzie trzeba się jeszcze zmagać z przeciwnikiem, którego mieliśmy zniszczyć, ale nam się nie udało i teraz on przechodzi, on ma teraz inicjatywę i może ruszyć i wejść niczym nóż w masło w nasze bardzo osłabione pozycje, no bo żołnierze, którzy zginęli i broń, którą dysponowaliśmy, została zniszczona, ona się nie pojawi znikąd, tak? Więc od razu te linie są słabsze, od razu można gdzieś planować, może gdzieś brakuje żołnierzy, może gdzieś są oddziały gorzej rozstawione, być może gdzieś są zmobilizowani ludzie po 2 tygodniach, po tygodniu treningu, nie wiemy, bo z tym też było u Ukraińców bardzo słabo. Nie zawsze, ale zdarzało się, że żołnierze szli na wojnę, tak jak w przypadku Rosjan po 3 dniach. Także ja jestem pewien, że ta ofensywa będzie. Z którego kierunku nie wiem. Osobiście uważam, że Rosjanie pewnie bardzo by chcieli odepchnąć Ukraińców od Bachmutu i zająć cały obwód bachmucki.
No, ale będzie to na pewno ciężkie zadanie. To już kończąc ten nasz wstęp, bo też jakby odnosząc się do tego, co powiedziałeś przed chwilą, do kontrofensywy i do ewentualnego terminu, to pojawiły się takie analizy, to generał Miller bodajże kilka dni temu powiedział, że Ukraińcom w tym momencie na działania ofensywne pozostało mniej więcej 30-40 dni. No i później już ze względu na pogodę, ze względu na też warunki atmosferyczne, które prawdopodobnie będą jakie będą na Ukrainie, czyli zaczną się błota chociażby, że działanie ofensywne po prostu będzie trzeba wstrzymać. Twoim zdaniem to jest faktycznie taki scenariusz, że mniej więcej 30-40 dni jeszcze aktywnych działań ze strony ukraińskiej zobaczymy?
No tutaj by można było na to pytanie odpowiedzieć dwojako, bo tak jak mówiłem wcześniej, no kwestia roztopów. Wiadomo, że ani Rosjanie, ani Ukraińcy, gdy przyjdą roztopy i będzie wszędzie jedno wielkie bagno, a walczymy w terenie, który się w bagno na pewno zamieni, no to nie będą planowali ani realizowali żadnych większych operacji, bo po prostu jest to bez sensu, tak się po prostu nie robi. Później albo wcześniej. I teraz, czy to będzie miało miejsce? Wydaje mi się, że tak. Czy Ukraińcy mają 30 do 40 dni? Nie wiem, ile mają dni. Wydaje mi się, że czas to jest jeden z problemów, ale pytanie, czy to jest najważniejszy problem. Bo wydaje mi się, że Ukraina ma zdecydowanie więcej innych problemów niż to, że zostało im 30 dni. Na przykład to, że w ciągu ostatnich 30 dni zajęli 2 pola.
Więc jeśli w tym tempie Ukraińcy będą zdobywali przestrzeń, a my tu mówimy o zdobyczach nawet nie 100 metrów dziennie, no to ta wojna potrwa jeszcze 5 lat i być może wtedy będziemy do Morza Azowskiego dochodzili. Także tutaj ja widzę problem, a nie w to, że zostało 30 dni, bo nawet jeżeli Ukraińcy wykorzystaliby dwa razy lepiej te 30 dni niż kiedykolwiek w trakcie tej ofensywy, to nie dojechaliby nawet do Tokmaku. A przed Tokmakiem jest jeszcze, teraz są Ukraińcy przy pierwszej linii obrony, potem jest druga linia obrony, trzecia linia obrony i Tokmak, który jest dosłownie otoczony okopami, caluśki, czyli można to potraktować jako czwartą linię obrony. Mało tego, Rosjanie budują okopy dalej.